Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej pięknej serii Polak Węgier. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcinku wydarzyła się tragedia. Mieliśmy wielką wojnę, w której niestety nasz sojusznik, nasz generał Bartosz, którego witamy na kanale.
Niestety. Witamy także serdecznie widzów oraz kochanego marszałka.
Dokładnie. Przez nasz kochany generał Bartosz utracił swoje ziemie odzyskane, <laughs> że tak to pojmę.
Mo bardzo dobrze powiedziane.
Tak, i teraz niestety rozpadł się na dwie części, jedna taka większa, jedna taka mniejsza, bo jedna to Teutonic Order, a jedna to Połock. Myślę, że damy radę to odbić, ale to jednak, towarzysze, zawsze jest strata moralna.
Mhm. Dokładnie, niestety.
Więc
Ciekawe, Teutonic Order chciałby sojusz ode mnie, ale ja bym go nie dał. Z pewnych powodów.
no, myślę, że z racji na stare rzeczy, że na stare te...
Zażyłości tak, na pewno.
Dokładnie. O to właśnie mi chodziło, o stare zażyłości, no... Myślę, że są w stanie. A na razie... Jakie pan ma Aggressive Expansion? 0, tak? Myślę, że może pan już robić casus belli na Połock.
Ja wiem, znaczy zacząłem od...
A nie, nie możesz, bo... Możesz, nie, bo ma z tobą Trusa z tego co widzę. Choć myślę, że jak ja bym mu wypowiedział wojnę, to myślę, że bym ci mógł oddać ziemię, ale chyba zakładam, że nie mogę zrobić tutaj casus belli na niego. No właśnie.
No, może to być problem. No ja tu odbudowuję jednak z powrotem armię, musimy wrócić do naszych poprzednich.
No. No, ja też muszę odbudować te 41 tysięcy, które mam u siebie. <clears throat> No tutaj się odbudowywują armijki. Czy ja mam jakąś agresywną ekspansję? Zobaczmy. Coś tam mam, ale to nie jest zbyt duże, więc jeżeli generale chciałbyś coś podbić, to ja bardzo chętnie z tobą pójdę i ci pomogę odbić jakieś ziemię na pewno.
Znaczy niestety ziemię moje odzyskane, stracone. No potrzebujemy jednak trochę lat, bo trus trwa do roku aż 1564, więc no jeszcze bardzo dużo lat.
No rozumiem, w tym wypadku rozumiem. Powiem ci, bardzo fajnie by było, jakbyśmy zabili całe Holy Roman Empire i wtedy by pan mógł w całą lewą stronę sobie zjeść razem ze mną.
A to bardzo by było miłe, to oczywiście.
No właśnie, tylko żeby to zrobić, to musielibyśmy... No właśnie, wszystkich elektorów tutaj, no i samego cesarza też mieć jego stolicę. Więc no chwilowo to jest niewykonalne.
Może się kiedyś udać.
Jeżeli by nam się z samymi Osmanami udała wojna, o, no to jeszcze by Tunezja tylko dołączyła, no to wtedy, towarzyszu, myślę, że oddałbym ci jakieś ziemię tutaj, jakieś stepy.
No rozumiem.
Oczywiście, rozumiem.
Albo na przykład samej Rosji, albo samą Rosję zaatakować, to czego byśmy potrzebowali. Tam by tylko Teodoro dołączyło.
No ale mamy, jak mówię, trusa do roku 64.
Ja wiem, ja wiem.
Znaczy pan może ma inaczej, ale ja mam do aż tego roku.
Nie, nie, ja też mam, więc spokojnie.
Dobrze, rozumiem. No w końcu kolonializm do mnie przybył jednej prowincji.
No, widziałem, coś tam było. <clears throat> No, to co ja mogę wziąć jakąś misyjkę? Tutaj Element Power to może na razie nie. Usunąć Sienę z mapy. Gdzie jest Siena? Siena, a tu jest Siena. Siena, czyli to będzie... O, fajnie. Kolejna instytucja.
A gdzie tym razem?
Nie mam pojęcia, ale widziałem, że wyskoczyła. Nowa instytucja jest w Holandii.
W Holandii.
Tak. No to chociaż nie jest aż tak daleko i my też już mamy jakieś, widzę tutaj początki tego. Coś tam się tworzy.
Aż spojrzę jeszcze raz.
Pan ma u siebie w Warszawie, ja mam u siebie w Peście.
A tak, zauważyłem. Świetnie.
To z jakiej racji ja mam manufakturę tutaj, czy co? O to chodzi. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No ja nie posiadam manufaktury.
Nie no, posiada pan manufakturę chyba w Warszawie, skoro pan tam ma.
Nie, mam tylko kościół, baraki i zakład rzemieślniczy.
To nie wiem. Tak czy siak. A, no tak, bo przecież ja mam jeszcze moje tereny włoskie, to tam może też się coś pojawić. A nie, nie pojawi się. No, to może ja bym sobie Florencję podbił.
Trochę
Z kim ma Florencja tutaj? Już z niczym. To dobrze. Znaczy z niczym dla mnie. Trudnym. O, Francja by chciała sojusz, dziwne. O, jakiś malarz tutaj daje mi to, weźmiemy. A to ja z Francją nie mam? Dziwne. A no tak, już wiem czemu nie mam. <clears throat> Przecież mieli wojnę z Anglikami. Wszystko sobie dokładnie przypomniałem. Tutaj jest Unia Personalna z Aragonem. Jeżeli chodzi o Kastylię, to słabo. Na dwie armie już mi się odbudowały, więc tyle dobrego. O.
No moje też już są prawie jednego miesiąca potrzebuję.
No nie, u mnie jeszcze 17 tysięcy, żeby moje kolejne dwie się odbudowały.
A, rozumiem. No mi brakuje tam, znaczy ja już mam ten manpower tak naprawdę w puli, no ale czekam na zakończenie miesiąca.
No, oczywiście rozumiem. Ja tu zobaczę, co mogę u papieża sobie wziąć ciekawego. Redukcja inflacji, a wezmę sobie to. Żeby zmniejszyć inflację zawsze się przyda. Przetransportuję sobie moje dwie armie. A nie, nie mam tych. Tam. Nie, chyba mogę sobie przez ląd normalnie przetransportować, prawda? Bo tu z nimi mogę, ale pewnie Wenecja mi nie chce dać, prawda? Zakładam, że tak. Nie chcecie mi dać, bo jesteście do mnie hostile. Jakbym wam dał pieniążki?
O, to może zmienić postać rzeczy.
No ale 350 to nawet ja wam nie dam.
Mogę maksymalnie poprawić relacje. Może następny władca będzie na mnie lepiej nastawiony. No i chcę mojej prowincji, ale to tylko minus 4. To nie jest akurat dużo. Papieża bym też sobie tu zjadł, ale to jedną prowincję tylko od papieża.
Mhm.
Tylko tą Ankonę.
No proszę, Teutonic Order już mnie obraził. Szybcy są.
Szybko. Ja bym mógł z nim wziąć sojusz, ale oczywiście nie wezmę. Nie wolno.
No też.
<laughs> O, mogę tutaj Institution Spirit wziąć, jak mamy religię tutaj u siebie. Bardzo ładnie. O, i zmieniłem jedną nację w naszą religię, więc dostaję też jakieś dodatkowe punkciki za to.
Rozumiem.
Pan będzie miał humanistyczne idee, to też będzie pan miał punkciki jakieś.
No ale no jeszcze mi brakuje dwóch do zakończenia.
Rozumiem, rozumiem oczywiście.
No ale ze względu na to, że te instytucje powodują coraz to droższe tak naprawdę rozprzestrzenianie, więc pewnie je wezmę.
Oczywiście. No niestety mój władca aktualny jest trochę słaby, jeżeli chodzi o militaria, więc ciężko mi to z punkcikami, bo widzę, że pan ma chyba już wyższą ode mnie, 12, ja mam 11 dokładnie.
Znaczy ja mam jedną, miałem do pewnego momentu jedną z wyższych technologii w Europie. To prawda.
No właśnie, Osmanie też mają 12 i ja też pewnie będę miał niedługo 12, jak sobie tutaj wbiję punkciki, bo tu ile brakuje mi?
No ale w tej chwili już świetnie.
No 80 punkcików, nie licząc tych czterech, co tu jeszcze mi zostały. Tutaj w ogóle niech te jednostki się szkolą w sumie, skoro tak się tutaj... O, już widzę, że mojej manpowerik się odnowił do końca. <clears throat> No, już mam 2000 ludzi w zapasie, tylko 2000 musi się idealnie tutaj dorekrutować. Pan widzę też już ma wszystko odzyskane.
Mhm. Za 6 lat zakończy się aneksja Mołdawii i następny
No ale powiem panu, ja bym sobie tak wziął te Czechy i zabrał ten Śląsk dla pana i dla mnie tą resztę, co pan bym sobie chciał.
rok.
Ale tak, oczywiście bym dał panu więcej niż Śląsk, dałbym panu Berlin, tam ten Serbek.
Nie, spokojnie, ja rozumiem, bardzo się cieszę.
No właśnie.
Rozumiem, o co pan biega.
O i jakoś pana tak ciszej słychać.
A przepraszam, z jakiegoś powodu, nie wiem.
O, teraz troszkę lepiej było, ale nieważne, nieważne.
Już jest lepiej, doskonale.
Na ile tutaj jeszcze do tego hostile będzie? Trochę jeszcze jest tego hostile, ale jest minus 5, więc może niedługo mi się to zmniejszy.
Mhm.
Jeszcze tak z 2 miesiące powinny, myślę, wystarczyć.
No cóż, Połock już nie istnieje, jest Rosja.
Wiem. A to Połock został zjedzony przez Rosję?
Tak.
<laughs> Nie pociesza mnie to.
Ale mówię, do 64 roku pańskiego mamy spokój.
Przynajmniej
65. A to idealnie sobie zjem Florencję.
dosyć dokładnie o tym mówię.
<clears throat> Jeszcze zjem sobie, o, Sienę, właśnie, tu jest Siena. Tak sobie wiedziałem, że w tych terenach jest Siena. To ja dostanę, jak usunę to. Manpower Recovery Speed. Myślę, że sobie to wezmę. To Siena z kim ma sojusz? A, ma ligę handlową z Wenecją, Papal State'em, Knightami i jakimś czymś, nie wiem gdzie to jest nawet. Ale Wenecja nie dołączy, bo mnie bardziej lubi z tego co widzę, prawda? Dokładnie, więc w sumie mogę sobie wziąć to, żeby zaatakować Sienę, więc wypowiadam wojnę. Na razie chyba nie będzie musiał pan dołączać.
Oczywiście, rozumiem. Jak coś jestem do pańskiej dyspozycji.
Okej, ja sobie tu przywrócę moje jednostki, które tu mam, po 20 tysięcy.
Mam piątego kardynała.
Jeszcze nie. O, a ja mam ile kardynałów? Zaraz zobaczę. Ja mam kardynałów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu.
Wow, tak.
Nie spodziewałem się, że aż tak dużo mam, nawet sam.
Cóż, papież widocznie jest dość, no jakby to ładnie powiedzieć, zabrakło mi słowa, przepraszam.
No, widzę, że jest taki natarczywy troszkę względem mnie, ale to spokojnie. Poradzę. Niedługo go i tak wypisuję i tak. Wyjdźcie sobie na Rzym, a ta armia, która tu idzie też. Oho, i to będzie ta armijka, niech ona już zniszczy sobie te papieskie armie. No, a wy tutaj ostrzelajcie oczywiście ten Rzym. Wy tutaj też ostrzelajcie tą Sienę. No, a widzę, że już tutaj zniszczyliście. Tym lepiej dla was. Tym lepiej. A doniszcie te jednostki z Sieny i z papieża. Nie mogę ich zniszczyć. Gdzie wy się zbuntowaliście? Tutaj. Wyślijmy tam pomoc. <clears throat> Wsparcia. Ja wam zaraz tam dam. Jak pan sobie tam radzi u siebie?
Bardzo dobrze, się tu głównie przygotowuję na to, co nadejdzie.
To dobrze, cieszy mnie to, że panu się powodzi. Okej, tutaj odbijacie tą prowincję. Okej, wezmę sobie to. A tutaj dobijemy sobie papieskie jednostki. O, jeszcze Knightci do mnie przyszli. Tym lepiej. Teraz tak, pójdziecie sobie tutaj, a jak poradzicie sobie z tymi buntownikami, to pójdziecie sobie później w jakąś inną prowincję. Aha. Jak to wygląda? Ja to powinien się chyba pokonać tych. Znaczy, no jak coś, to prześlę inną jednostkę, więc spokojnie, jeżeli tu przegram. No i przegrałem, dobra.
Mam panu pomóc?
Nie, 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 ja sobie już podeślę to moje 20 tysięcy, co mam wolne i w sumie te drugie też.
No rozumiem.
Po prostu wolałem, myślałem, że pokona te 20 tysięcy tych buntowników, ale jak widzę nie.
No, niestety.
Wrócimy sobie. Oj, nie, nie, nie. Nie dobijajcie mi tej jednostki. <clears throat> No i zaraz chyba dobiją. Chyba że ucieknie. Jak ucieknie, to dobrze.
Liczymy, że ucieknie oczywiście.
Onda, zatrzymamy na chwilę, bo tu z papieżem sobie spisuję.
A, rozumiem, oczywiście.
Zabiorę sobie jedną prowincję od niego. O, 1000 golda sobie mogę zabrać, ale fajnie. Reparacje wojenne. Jak coś mogę panu wysłać, bo od papieża będę miał 1000 golda. 1500 dokładnie.
To może pan oczywiście troszeczkę mi wysłać, bardzo chętnie. Przyjmę każdą ilość.
Ile by pan tam chciał?
No mi obojętnie.
A to wyślę panu te 500, co tam dostałem.
O, dziękuję.
Żeby tam wspomóc nasze relacje przy okazji.
A, świetnie. Ja za te pieniądze sfinansuję, myślę, że niedługo manufakturę.
Bardzo ładnie.
Imienia Wielkiego Marszałka oczywiście.
Rzecz jasna. Rzecz jasna. No tutaj Anschluss już mi się udało odbić, znaczy zniszczyć.
No ale do tego potrzebuję niestety następnej technologii.
Co mówisz, majorze? Znaczy generale.
Niestety do tego potrzebuję do dobrej manufaktury potrzebuję następnej technologii administracyjnej, a przez instytucję to no będzie problem.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Ja sobie dobiję tylko buncik i zaraz sobie pójdę na Knightów. Więc tak, zaraz sobie mogę iść w sumie na Sienę, ale to za chwilkę. Zniszczę na początek ten buncik. Tutaj mi przeszkadza, dokładnie, zniszczony. I teraz rozdzielę sobie tą jedną armijkę, wyślę na Knightów te 15 i odbiję jedną ziemię i zobaczę, gdzie jest ten Ansburg. Tutaj jest Ansburg, więc wysyłamy do tych ziem. Jak tam zdobędę jakąś większą ilość złota w Ansburgu czy u Knightów, to też panu wyślę.
A, dziękuję. Dziękuję, oczywiście.
<clears throat> No bo jednak pan był najbardziej poszkodowany w tej wojnie, tamtej wojnie, więc należy się panu.
Dziękuję, dziękuję, że pan myśli o swoich wiernych sługach.
Dokładnie. Ile mamy? Jeszcze troszkę brakuje do tej militarnej technologii, ale spokojnie. To już będzie. Tutaj sobie zaczniemy oblegać, a tutaj weźmiemy już sobie, torujemy. Dobra. Ile by kosztowało, żeby Siena z mapy znikła? Agresywna ekspansja jakaś wielka będzie. Znaczy tak, myślę, że jak sobie zabiorę Sienę, to już raczej nie będę robił żadnej wojenki.
Mhm, rozumiem.
Tak przez dłuższy czas, bo już taka jakaś koalicja się zaczyna tworzyć, ja już bym nie chciał, żeby tutaj jakieś problemy były z tego powodu.
No, no, nie, to oczywiste. Nie chcemy powtórzenia mojej sytuacji.
Dokładnie. No, bo tu już niektóre kraiki to widzę, że tak by poszły, tak.
Mocna. Wyślę tutaj już jakieś relacje, żeby polepszyć z Savoyem.
A chwila, a czy oni by nie chcieliby się zwasalizować? Nie. Mają więcej niż 100 developmentu.
To by tu był Savoy, Papal State, Mutana, Genua. Z Genuą też sobie poprawię relacje. Improve Relations, o właśnie. Będziemy sobie już w czas poprawiać.
Mhm, rozumiem.
Na Ansburg tutaj.
Bardzo księżnie pan patrzy.
O, przecież jeszcze tutaj widzę, że papież ma jeszcze jedną prowincję. Tutaj nie a nie, to jest Austrii. To nie, to nieważne.
No cóż, nie chcemy na razie drażnić lwa.
Dokładnie, weźmiemy sobie reparacje wojenne. My możemy tutaj wszystkie sojusze. Zakończyć rywalizację już nie będziemy, bo nie potrzebujemy tego. Okej. No, to nieważne. Tutaj oni nas nadal lubią, to dobrze. Tutaj mamy agresywną ekspansję, to już sporo akurat. A, jeszcze musimy Knightów niszczyć, no tak, zapomniałem.
No, to nie powinno zająć dużo czasu.
No to nie chodzi o to, że zajmie mi dużo czasu, tylko po prostu będę musiał zrobić stateczki, a nie mam stateczków na stanie chwilowo.
Rozumiem.
Więc może po prostu zniszczę ich armię, bo oni tutaj mają tą jedną wysepkę tylko, jak dobrze pamiętam. A nie, to jest Naxos. Knighci są tutaj. No właśnie. Jak sądziłem. Znaczy tak czy siak sobie zabiorę, myślę, tą Sienę, bo to nie powinienem mieć żadnych oporów, żeby zabrać sobie tamten kraik. No tutaj się szybko wrócimy. Ale ci Knighci od razu, złapię ich tutaj. Salerno. A, nie złapię. Dobra, ale tu ich złapię. Jak ich nie złapię? Kurde, co jest? Pokazuje mi, że niszczy ich, a tu nie.
No, ale to chyba i tak pana zaatakują.
No to mam nadzieję. No, już wygrałem, to nawet nie musiałem się starać.
O.
Dobra.
No cóż, ludzi pan miał 20 tysięcy.
Kurczę, nie chcą mi tej Sieny oddać. Co ja bym musiał zrobić? Kość wojny. Aktualna oferta i nie chcą być zwasalizowani. No ja to rozumiem.
No, każdy by to zrozumiał, myślę.
Mhm. No musiałbym zrobić teraz stateczki, a ja nie mam stateczków niestety. Więc muszę chyba zacząć robić teraz stateczki. 1000 dukatów albo trade efficiency. Ile zdobywam z trade'u? Trade'u zdobywam, no 13. A w sumie wezmę trade efficiency. Tutaj weźmiemy 50 tutaj punktów na wojenne te podatki. I tutaj Zacznijmy sobie robić stateczki właśnie. Troszkę tego tu było. No ale mamy 19 stateczków, <clears throat> 10 transportowych, 5 wojennych. Powinno wystarczyć.
Rozumiem.
Teraz muszę poczekać tylko aż... O, zaakceptują. Tutaj już nikt taki nie powinien mi przeszkadzać. Dokładnie 300 golda, więc wyślę panu 150 później, bo o nich mam 150, 300. Nawet 200 wyślę, bo o nich będzie w sumie 400.
Dziękuję, dziękuję.
No i teraz myślę, że tak jak pan będę miał taki długi czas wegetowania na moich ziemiach.
Cóż, z jednej strony taki czas zawsze się przydaje.
To prawda.
Trzeba jednak zbudować, rozwinąć nasze państwo.
Ja prawie zjednoczyłem Włochy, jeszcze troszkę.
Tylko nie pod panowaniem włoskim, tylko troszkę innym.
Troszkę innym, ale to i tak.
No to prawda.
To bym mógł tutaj wziąć.
Będą panu, mam nadzieję, wdzięczni za to, co pan dla nich zrobił.
No a ja wyślę panu te 200, bo miałem panu wysłać z tej wojny połowę.
Dziękuję.
Tutaj sobie nic nie dodam z tego, co widzę. Trudno. Tutaj mogę coś, jakiś monopol? Mogę. Tutaj będzie więcej tego. O, tutaj. A zwołać żadnej konferencji, czy żadnego zebrania nie mogę póki co u szlachty. Więc pozostaje mi chyba tylko szkolić jednostki, które tutaj mam. Więc jedna, druga, trzecia, to nie. I była gdzieś jeszcze czwarta. Gdzie ona jest? To nie, a tutaj. <clears throat> Więc niech się szkoli, to czwarta jednostka. A tu weźmiemy generała. A nie, nie weźmiemy na razie. I mamy jeszcze Trade Efficiency chyba u mojego. Tak, u mojego króla mamy Trade Efficiency, więc tym lepiej.
O.
Lepiej. Ja mam w ogóle z panem Royal Marriage? Chyba mam.
No, mamy, z tego co wiem.
Tak, mamy, dobra, to nieważne. Co tutaj można? Ile pana król ma lat? No 60 lat.
No 60 już niedługo myślę, że jego następca wstąpi na tron. Niestety jego następca jest troszkę debilem administracyjnie, ale myślę, że to przeżyjemy.
Myślę, że tak w ogóle co ciekawe, jego syn ma 57 lat.
Naprawdę?
Tak.
Oj, oj, oj. Żeby tylko syn miał syna.
Ale możliwe, że... Znaczy, bo to jest możliwe, bo to się tak robi. Ale towarzysze, widzę, że to już będzie 20 minuta odcinka.
To coś się nie tak stało.
Nie, nie, ja zatrzymałem teraz.
Znaczy nie, mówię tak szybko, żeby się 20 minut minęło.
A, znaczy, no ja wiem, że to szybko mija, bo to się tak dobrze idzie, no to się szybko zlatuje ten czas. Więc jak na razie dziękujemy wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszamy was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszamy do podbijania dzwoneczka i zapraszamy do następnego odcineczka. Na razie, cześć!
Żegnamy.